Ja myślałem, że ja całą imprezę przesiedziałem, jedząc różne tam dania i pijąc po prostu. A nagle się okazało, że tu tańczyłem, tu z kimś rozmawiałem, tu coś tam robiłem. A wykaz połączeń też jest zajebisty. Pół godziny, pół godziny, pół godziny, pół godziny.
Dzień dobry! Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku waszego ulubionego show rozrywkowo-motoryzacyjnego Pojechani przed Państwem.
Sebastian Piekarz i witamy Was bardzo, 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 bardzo serdecznie.
Paweł Olszowik.
Widzimy się znowu w środę o osiemnastej.
Tak.
Jakby ktoś nie wiedział, która jest godzina i...
Super. Chyba że oglądasz później, to już nie jest środa o osiemnastej i jesteś spóźniony do pracy, czy tam, gdzie powinieneś wyjść, więc ogarnij się.
Tak, ale... Albo właśnie stwierdzasz, że masz jeszcze piętnaście minut i tak nie zdążysz na jakiś egzamin czy, czy do pracy, więc obejrzę i tak mam wyjebane.
Więc obejrzę Pojechanych.
Super, my to doceniamy.
Bardzo dobrze. Z racji tego, że bardzo chcieliście, żebyśmy zrobili odcinek na temat tuningu. Co jest legalne, a co legalne nie jest, więc spełniamy wasze życzenie po raz kolejny. Dziękujemy wam bardzo. Piszcie dalej w komentarzach, o czym chcielibyście, żebyśmy sobie tutaj porozmawiali. Będziemy się starali jakoś te prośby brać pod uwagę, prawda?
Spełniać.
Dzisiaj sobie tak pokrótce powiemy o tym, czego w samochodzie zmieniać nie wolno. To znaczy, jeżeli chcemy sobie auto stuningować, no to właśnie, są pewne obostrzenia prawne, których nie przeskoczymy.
Są.
Tuning to jest kwestia bardzo taka osobisto-estetyczna, to znaczy jednemu się dany styl podoba, drugiemu się dany styl nie podoba, ktoś lubi rat style na przykład, ktoś lubi neony.
A ktoś robi fabrykę po prostu.
Tu wam dzisiaj nie chcemy mówić, którą stroną powinniście podążać, który styl jest najlepszy, a którego unikać, bo to nie od tego tu jesteśmy. Po to macie gust, żebyście zdecydowali, co chcecie ze własnym autem zrobić. Mogę jedynie ze swojej strony dodać, że raczej nie jestem zwolennikiem w swoim przypadku jakiegoś dowalania spoilerów z Allegro, neonów, innych dziwnych rzeczy, mm.
Ja też nie.
ale jeżeli masz ochotę swoje Seicento przyozdobić wielkim spoilerem, why not?
No, dlatego, że przepisy mogą tego zabraniać i to jest w sumie dobry powód, żeby jednak nie walić spoilera do Seicento czy do Tico.
Jakkolwiek nie patrzycie na swój samochód i jakąkolwiek wizję nie będziecie mieli na temat tego, jak go można ulepszyć, to jednak musicie wziąć pod uwagę to, że konstruktorzy tego auta, wypuszczając je na rynek, musieli spełnić pewne normy. I ten samochód dlatego tak wygląda, bo po pierwsze projektant tak wymyślił, po drugie księgowy tak zatwierdził, a po trzecie to się musiało zgadzać z pewnymi przepisami i dlatego właśnie na przykład nie macie wystających ostrych krawędzi gdzieś tam na zderzakach, dlatego nie macie totalnie ciemnych szyb z przodu.
Również też dlatego spoiler, który jest montowany w różnych wersjach sportowych samochodu, jest montowany po to, aby zmniejszyć opór powietrza i zwiększyć dociążenie, a nie po to, żeby zwiększyć opór powietrza i żeby później wam odpadł z tyłu.
Na pewno co możesz? Możesz sobie auto przemalować, nakleić jakieś dziwne naklejki, przyciemnić sobie totalnie szybę z tyłu i szyby te za kierowcą, bo te tutaj po prawej i po lewej twojej stronie muszą mieć przepuszczalność światła siedemdziesiąt procent, a przednia musi mieć siedemdziesiąt pięć procent. Policja, zatrzymując Cię do kontroli, może być wyposażona w taki specjalny miernik, specjalne urządzenie, które sprawdzi, czy na pewno tyle światła jest przepuszczane. Jeżeli będzie wątpliwość co do tej przepuszczalności, zabiorą Ci dowód rejestracyjny, będziesz musiał do diagnosty jechać, udowodnić, że tyle i tyle jest przepuszczalne. Chyba że nakleiłeś sobie folię, którą możesz już przy kontroli zdjąć, to ją wtedy po prostu grzecznie zdejmij i pojedziesz dalej.
Tak, możesz też oczywiście zmapować sobie silnik, zamontować sportowy wydech. Z tym, że właśnie wydech nie może być głośny. Hałas, który wychodzi z twojego wydechu, jest mierzony w decybelach. Musi spełniać odpowiednie normy. I jeśli faktycznie będzie za głośny, policjant wtedy może ci dać mandat.
Tak samo jeżeli przerobisz sobie silnik, przez co bardzo zwiększysz jego moc, to wedle prawa, wiem, że nie wszyscy to robią, ale jeżeli moc twojego silnika się zwiększyła, zmieniłeś silnik na jakiś inny, większy i z jeden cztery zrobiło ci się nagle dwa zero, to samochód po takiej przeróbce powinieneś zawieźć do pana diagnosty. Pan diagnosta musi sprawdzić, czy wszystko jest ok. Jeżeli jest ok, dostaniesz od niego zaświadczenie, że jest spoko, tylko że teraz twoja Corsa z jeden cztery zmieniła się na dwa zero i musisz z tym papierkiem pojechać jeszcze do urzędu. Ta pojemność nowa musi być wpisana do twojego dowodu rejestracyjnego i do karty pojazdu.
Tak samo koła. Jeśli faktycznie chcesz sobie dołożyć jakieś wielkie felgi, szerokie, które wystają poza obrys auta, no to musisz jednak zamontować też dodatkowe błotniki, tak żeby to wszystko jakby się mieściło w obrębie ciała tego samochodu.
Koła nie mogą wystawać poza obrys samochodu.
Mm.
Tak samo wedle prawa koła montowane w samochodzie muszą być homologowane do danej wersji nadwozia i do danej wersji silnika. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli masz Daewoo Tico, z całym szacunkiem, to możesz do niego zamontować dziewiętnastocalowych felg, czy tam jakichś, nie wiem, jeszcze większych opon typu off-road. Tak samo jeżeli będziesz robił przeróbki w zawieszeniu, obniżał samochód, to wtedy też zbieżność możesz zmienić, więc musisz potem jeszcze podjechać do diagnosty, sprawdzić to wszystko, żeby się ze sobą to zgadzało, dlatego żebyś mógł bezpiecznie jeździć.
Z tym, że obniżając też karoserię, musicie zwrócić uwagę na przepis, który mówi o odległości tablicy rejestracyjnej od jezdni, która nie może być mniejsza niż trzy dziesiąte metra.
Tak samo jeżeli mówimy już o tej tablicy rejestracyjnej, to ona musi być oświetlana światłem białym, nie może być zielone, czerwone, żółte, jakiekolwiek inne, to musi być światło białe. Nie może oślepiać innych kierowców. No i a propos światła, czy mogę na przykład sobie zamontować światło stopu, które będzie świeciło na fioletowo?
Teoretycznie tak. W praktyce od razu ktoś się do tego dowali, bo to nie jest typowe światło stopu. Światło stopu, jak jest przyjęte, wszędzie światła stopu są światłami czerwonymi i nie możesz zmieniać barw.
Czyli zamontować możesz, ale wyjechać na drogę, brać udział w ruchu ulicznym to już nie bardzo, no niestety, sorry, ale, ale nie.
No, no, no.
Tak samo jeżeli chcesz mieć przyciemniane lampy z tyłu, możesz je mieć, tylko że one muszą spełniać warunki homologacji. Są lampy, które są fabrycznie, prawda, montowane w samochodach, czy to jakichś tuningowanych, czy sportowych wersjach, które są faktycznie przyciemnione, ale producent Przez to, że one są przyciemniane, musi zadbać o to, żeby światło, które jest przepuszczane przez te klosze, spełniało pewne normy. Jeżeli ty chcesz mieć lampy przyciemnione, to nie możesz po prostu kupić folii z Allegro i sobie nakleić na te światła, bo najprawdopodobniej nie będą one spełniały normy wtedy, jak je tak zaślepisz. Ja wiem, że może na spotkaniu z kolegami będziesz się mógł pochwalić, że w swoim nowym Civicu sobie przyciemniłeś lampy i wszystko super fajnie, hej, ale jak ci za chwilę ktoś wjedzie w dupsko, bo nie zauważy, że zahamowałeś, to nie miej do nikogo innego pretensji niż do siebie. Nie chcę nikogo obrażać, broń Boże, bo są gusta, są guściki, różni ludzie mogą nas oglądać.
Obrażać? Nie, wiadomo, że nie, nie.
Ja rozumiem, fajnie mieć pasję, motoryzacja jest super hobby.
Tylko róbmy to z głową po prostu, no.
Tak, zachowajmy bezpieczeństwo.
A jeśli, a jeśli mamy dużo hajsu, naprawdę dużo hajsu, to nie zapominajmy, że są też takie specjalne pakiety, które można kupić, kupując już auto w salonie.
Hmm.
Można sobie domówić na przykład do Volkswagena pakiet Performance do Golfa G T I. Tak samo są też firmy, które tuningują samochody.
No tak, no fabryka. Faktycznie, jeżeli oddamy samochód do jakiejś firmy, możemy mieć pewność, że pewnie oni to zrobią zgodnie z jakimiś przepisami, zgodnie ze sztuką.
No i dokładnie, no.
Okej, wiadomo, są rzeczy, które możecie sobie sami wymienić i to jest wielka radość, jak sobie samemu człowiek coś w samochodzie ogarnie i zrobi. Tego wam życzymy, żebyście sobie jakoś tam poradzili z tym wszystkim i sobie montowali fajne rzeczy, ale uważajmy z tym, żeby, prawda, nie robić innym przykrości, jak patrzą na twój samochód, który wygląda bardzo dziwnie.
Nie róbmy wiochy po prostu.
No i dbajmy o to bezpieczeństwo, bo to jednak jest bezpieczeństwo i nasze, i wszystkich dookoła.
No reasumując, tuning jest fajny pod warunkiem, że jest zrobiony w dobrym smaku i zgodnie z przepisami i bezpiecznie.
W dobrym ważne jest, żeby jakiś tam gust zachować. Wiadomo, że wasz projekt nie będzie się podobał każdemu i na to nie zwracajcie uwagi. Ważne, żebyście wy mieli fajną zajawkę, żebyście mieli z tego radość, to jest istotne. Pieniądze inwestujcie mądrze w samochody, czas inwestujcie w poszerzanie swojej wiedzy. Możecie sobie zajrzeć w opis pod tym filmem, tam znajdziecie bardzo ciekawe rzeczy.
Adresy do naszego jak zwykle Facebooka, do naszego Instagrama jak zwykle też i do różnych innych fajnych rzeczy.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco. No a my widzimy się tradycyjnie już w przyszłą środę, tradycyjnie o osiemnastej, tradycyjnie gdzie?
Tradycyjnie na pojechani kropka t v.
Na razie trzymajcie się, cześć.
Tradycyjnie ciao.
Tutaj jakąś inną ładowareczkę, tu jeszcze coś innego.
Tu żelazko, jakbyś chciał wyprać, wsować sobie koszulę od razu tak
Dlaczego by nie? Żelaz, żelazkiem wyprać, tak, tak, tak.
na sobie.
Mhm, mhm. Ja pod to podpinam po prostu Janosika i ewentualnie telefon, ale jak tu kolega zaznaczył, można również żelazko. Dlaczego by nie? Nikt was nie ogranicza, nie pozwólcie się ograniczać, to jest wasze życie.